Cześć, witajcie moi kochani. Chciałabym dzisiaj Wam pokazać coś, o czym już kiedyś mówiłam. I nie wiem, czy obiecywałam, że będę pokazywać, czy nie. Ja Wam kiedyś wspominałam, że w momencie, kiedy zaczęły mi wychodzić włosy, ja strasznie spanikowałam, nie wyobrażałam sobie siebie z tą łysą głową. Widziałam za drzwiami lekarza mnóstwo tych pań z tymi właśnie łysymi głowami. I słuchajcie, po prostu przerażało mnie to, przerażało. I zanim jeszcze te włosy mi zupełnie wyszły, ja y, zaczęłam chodzić y, do różnych klinik, interesować się y, włosami, włosami naturalnymi. Byłam w klinice takiej, gdzie proponowali taki, takie włosy, które, w których można się kąpać, w których można spać, ale to kosztowało dwadzieścia chyba dwa tysiące, na to się nie zdecydowałam. I mając jeszcze swoje włosy, szukałam takiej peruki z, natu- z naturalnych włosów, które byłyby jak najbardziej upodobnione do tych włosów, które ja miałam. I udało mi się wybrać idealną, idealną, taką samiutką, jaką ja, jak, taki sam kolor włosów, jaki ja miałam. I y, miałam do wyboru włosy y, słowiańskie i włosy azjatyckie. Ja wybrałam włosy azjatyckie, y, one są bardziej takie sztywne, bardziej takie grubsze włosy, natomiast właśnie słowiańskie są strasznie cieniutkie włosy. Sam włos jest bardzo cienki. I y, nigdy Wam właśnie nie pokazywałam, y, ale mówiłam, y, możecie mnie zobaczyć w tej y, peruce w takim filmiku jadę na drugą chemię. I ta, to jest chyba zima, jestem w samochodzie, bo jestem w kurtce z takim, takim kołnierzem, takim wyłożeniem z takiej chyba lamy, takiej kremowej. I tam jest taki króciutki filmik, jak jadę właśnie na drugą chemię. I to jest właśnie ta, ta peruka. A dzisiaj pokażę Wam całe pudełeczko, pokażę Wam, jak to wygląda, żebyście może też, też jeżeli jesteście w takiej sytuacji, szukacie. Powiem Wam, że ja założyłam ją raz wtedy właśnie, jak jechałam na tą drugą chemię. No, przyznam, że wzbudziłam takie dość zainteresowanie i za drzwiami, i pani doktor też aż no, była zauroczona, że taką fajną sobie wybrałam. I I raz ją założyłam na Wigilię. I słuchajcie, wyobraźcie sobie, że to było wszystko. I potem w domu chodziłam zupełnie bez. Po prostu nie, nie lubiłam tych chusteczek takich, wiecie, zawiązywanych, jak, jak takie, no nie właśnie z kokardami, tylko w taki inny sposób, tak do tyłu. To mnie się też nie podobało. I ona leży, leży i leży. I te takie właśnie jakby lepsze, fajniejsze te peruki, bo ceny były różne, były te ze sztucznych włosów to chyba kilkaset złotych, a moja, już Wam mówiłam, kosztowała trzy sześćset, ja mam to wszystko jeszcze z paragonem i to wszystko leży. I widzicie, jak to jest. Jak trzeba, jednak człowiek, no, jest zrozpaczony, z, no ja sobie nie wyobrażałam, ja się nie widziałam siebie, słuchajcie, nie widziałam siebie w tych, w takich, w takiej łysej głowie, no po prostu, no jeszcze mając włosy pojechałam, no i fajnie, właśnie to bym Wam nawet radziła, panie, które, które chcą nosić peruki, żeby właśnie pojechały jeszcze w momencie, kiedy mają włosy, żeby dobrać sobie identyczny kolor. Ale u mnie, widzicie, tak się odwróciło i, i pokażę Wam, jak to wygląda. Wygląda to tak. Możecie zobaczyć sobie firmę, wszystko. Au, au! Założę okularki, żeby móc przeczytać. I tak mam nie te, co trzeba, ale może jakoś mnie się uda. I wygląda to tak. Taki kolor, ja taki kolor włosów właśnie miałam. Taki kolor włosów ja właśnie miałam. Tu jest y, instrukcja pielęgnacji peruk z włosów naturalnych. Mm. Tu macie wszystko, ja wszystko pokażę sobie, możecie same wszystko przeczytać. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Aha, włos indyjski. O, tu nawet jest napisane. Włos indyjski.
Co tu jeszcze jest? Patrzę. Aha. No pokazana cała, cała instrukcja, jak myć włosy. Ale jeszcze, właśnie, gdzie ja mam? Bo miałam jeszcze tutaj... Mm, a, tu jest jeszcze taka, proszę bardzo. To jest ta firma. Co my tutaj mamy? Aha, tu są kosmetyki. Ja mam też te kosmetyki. Tu jeszcze też jakiś... O, tu jest karta gwarancyjna z indyjski pastelowy blond. Proszę. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Macie rachuneczek. Wszystko jest. I e, do tego mam jeszcze takie właśnie e, szampon. Proszę, zobaczcie, zapieczętowany. Ja tego w ogóle nie, nie używałam. <clears throat> I drugi. Proszę bardzo. <clears throat> I jak to wygląda? Rachuneczek ja tutaj może schowam, żeby on się nie zgubił. O. To jest do tego y, jeszcze cała, cała y, y, no taka przywieszka, która wiecie, co tutaj jest. To wszystko, wszystko co było. I jeszcze taka, mm, ja tu ją wyjęłam, ale pokażę wam w takiej folii. Jest taka, to jest taka siat... <clears throat> to, <clears throat> to jest taka siateczka, którą się zakłada na głowę, bo jak wiecie, są osoby, które kupują sobie perukę, ale mają na przykład swoje włosy. O Jezus, co ja... <clears throat> Mają swoje włosy i wtedy, wtedy muszą zakładać taką właśnie siateczkę, żeby tam te włosy tak jakby zebrać, żeby ich nie, nie. Jakby tu wam ją pokazać?
Ona wygląda tak. Ona wygląda tak. I ona wygląda, jakby miała przedziałek na środku, ale ona ma tak troszeczkę ten przedziałek, znaczy ja jak mam na tym, na tym filmiku, to ja mam ten przedziałek troszeczkę tak, tak z boku, tak gdzieś w tym miejscu. I tu można sobie takie piórka wyciągnąć, można, nie można. Jeżeli macie swoje włosy i swoją grzywkę, możecie swoją grzywkę tutaj wyciągnąć. Możecie sobie to, jak ktoś by chciał, może sobie nawet to skrócić. No myślę, że taka, no kolor, ja miałam taki właśnie kolor, ja nie mogłam znaleźć tego ładnego koloru. I tu mi się udało właśnie ten kolor yy, znaleźć. <clears throat> Do tego jest, dostałam taką jeszcze, znaczy to kupiłam wszystko, jeszcze taki stojaczek z takim, z takimi kółeczkiem, ten kółeczko się zaciska, tu są takie, takie, taki zacisk i można to właśnie na, na stojaczku, na stojaczku sobie <laughs> na stojaczku sobie, nie wiem, czy można kręcić takie włosy, czy nie, ja, ja tego nie, nie stosowałam. Ja tylko mówię Wam, raz ją założyłam do, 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 właśnie do lekarza i raz y, na Wigilię. I to też y, powiem Wam, że jechałam na Wigilię y, y, sto parę kilometrów, y, byłam w hotelu i dopiero jak była Wigilia, ja w hotelu, a tak też byłam bez niej. W hotelu założyłam, podjechała taksówka i taksówką pojechałam na Wigilię do, do rodziny. Więc yy, widzicie, jak to, jak to jest. Tak, tak się, tak się, słuchajcie, yy, ja to odczepiłam, bo to nawet nie było przyszyte, tylko było tak zaczepione. I tak wygląda, tak wygląda. Tu na zdjęciu pani nie ma grzywki, ja tam powyciągałam sobie takie i tak troszeczkę ta grzywka tam sobie, sobie tak jest. I właśnie takie jeszcze dwa, szampon i odżywka. I widzicie, co wam bym mogła doradzić, żebyście może nie tak pochopnie Od razu leciały po tą, po tą, po tą perukę, dlatego że, yy, znaczy ja się na nią zdecydowałam, dlatego że to była jedna, jedyna. Ja zwiedziłam wiele miejsc, wiele miejsc i nigdzie nie było takiego koloru, jaki właśnie, jaki ja y, miałam kolor włosów. I ten jedyny, w tym jednym miejscu, ta jedna, jedyna nawet y, peruka była y, właśnie w takim, w takim odcieniu, w jakim ja miałam y, swoje włosy. I dlatego ja się, słuchajcie, tak szybciutko na nią zdecydowałam. I no przyznam, że jak ją założyłam i jechałam, jechałam do, do lekarza, no to wszyscy po kolei, kto, co mnie widzieli, to normalnie Jezus, Jezus, dotykali, słuchajcie, koleżanka doszła, mówi, o, obcięłaś włosy, bo ja miałam dłuższe. Ja mówię, nie, nie obcięłam, to jest peruka. Ona mówi, żartujesz. Także mm, ja się napatrzyłam na te peruki takie mm, troszeczkę tańsze, ja nie chciałam ich, dlatego że ja widziałam, że to od razu widać było, że ta osoba ma perukę na głowie i to mnie też zrażało. Natomiast ta właśnie idealna, ona w ogóle wygląda o wiele ładniej niż na tym zdjęciu ta pani. Zresztą zobaczcie sobie, jak wygląda, wejdźcie sobie na mój filmik, jadę na drugą chemię i tam jestem w tej, w tej peruce. Ona wygląda o wiele ładniej niż, niż ta na zdjęciu. Ta na zdjęciu, ja nie wiem, w ogóle jakieś tu inne włosy są, ja nie wiem, to nie są te, tamte są proste, one są takie, wiecie, lekko tak się zawijają. No zobaczycie na, na tym filmiku. A te jakieś takie rozczapiżone, jakieś dłuższe. W ogóle to zdjęcie, od razu Wam powiem, że nie jest adekwatne do tej peruki, która jest w tym pudełku. To chyba jest jedno zdjęcie, które jest we wszystkich perukach tego rodzaju, z tej firmy i do różnych blondów i po prostu w środku jest, no zobaczcie, czy to, czy to jest adekwatne zdjęcie do, do, słuchajcie, tego koloru. Czy to jest adekwatne zdjęcie do tego koloru? No uważam, że, uważam, że chyba, chyba, słuchajcie, raczej nie. Myślę, że chyba, chyba raczej nie. To postaram się tak ładnie włożyć, żeby, wiecie, żeby ją tutaj nie, nie ten. O, zobaczcie, ona jest zupełnie, zupełnie inna.